Pierwszą bramkę sami sobie żeśmy strzelili, bo to był bodajże chyba samobój, to nie wiem, czy oni oddali dwa strzały, czy jeden nawet. Bo jeden strzał na pewno my żeśmy oddali w swoją bramkę i zakończyło się to dla nas źle i trochę nas podłamała ta bramka, bo niby gramy w piłkę, mamy jakieś sytuacje i nie możemy strzelić tej bramki. No i za chwilę dostajemy takiego gonga i mecz już się potoczył dalej tak, jak się potoczył.
To zgodzisz się ze stwierdzeniem, że Legia była dzisiaj lepsza od Trabzonsporu, pomijając wynik?
No na pewno, nawet po tych sytuacjach, co żeśmy sobie stworzyli, bo Trabzon no, miał, można powiedzieć, jedną sytuację, w której strzelił bramkę i my stworzyliśmy Trabzonowi też jedną sytuację, po której my żeśmy sobie sami strzelili bramkę, także no na pewno byliśmy lepszym zespołem, ale no niestety znowu to nie przyniosło ani bramek, ani punktów.
Polskim zespołom strzelacie bramki, europejskim się nie udaje. Jaka jest ta różnica pomiędzy tymi polskimi a europejskimi?
Nie wiem, może brakuje trochę szczęścia, bo mówię, sytuację mamy i tam bodajże poprzeczka i tam wybijali z linii, także no są te sytuacje, trochę szczęścia brakuje, żeby ta piłka wpadła. Ciężko to wytłumaczyć, co się dzieje, bo sytuacje są, ale no nie przekłada to się na bramki i ciężko to jest wytłumaczyć, dlaczego tak się dzieje.
Jak byś skomentował waszą sytuację w tabeli globalnie? No to wygląda niewesoło.
No, katastrofa jest i tyle, i nic nie można więcej powiedzieć.